Mam do Ciebie pytanie dotyczące takiego top tematu, o którym ostatnio opisaliśmy na plotku. Jesteś gotowa?
Dawaj.
On dotyczy Eurowizji i jest trochę taki kontrowersyjny, bo tutaj wypowiadają się też artyści, czy Polska powinna się wycofać, jeżeli będzie występował Izrael, bo niektóre kraje się wycofują i tak dalej.
Właśnie,
Jestem ciekawa, jak powinniśmy się zachować, a ty Eurowizję dobrze znasz, ty zresztą też w ogóle.
no właśnie, słuchajcie, my tutaj robimy za panel
Tak, ja dopiero co wróciłem. <laughs>
Taka szeroka dyskusja.
eurowizyjny. Jest to szeroka dyskusja.
Tak,
Myślę, że na razie Polska chyba wstrzymała się jakby od głosu, od kroku, od definitywnego kroku.
Od kroku, od kroku.
Ja myślę, że jak idziemy, no to wszyscy razem, prawda? No to trzeba by było po prostu w ramach jakiegoś takiego protestu
to prawda, to prawda.
Tak.
podjąć definitywną decyzję. Ja myślę, że te kraje też chyba tam nie było żadnego jakiegoś jasnego komunikatu. Czy to już jest definitywne, że Hiszpania, Irlandia i...
No myślę, że tutaj trzeba poczekać jeszcze.
Część krajów chyba się zdeklarowała troszeczkę. To jest zawsze
Ja myślę, że
Były jakieś
ciężki temat.
to musi być sojusz.
pogłoski.
To musi być sojusz, no.
To jest ciężki temat, bo to jest znowu sytuacja polityczna kontra świat
Tak. Kontra świat artystyczny.
Kontra świat muzyki, tak.
artystyczny. I czasami może być tak, że ten reprezentant, ten muzyk z Izraela może też wcale nie popierać tych poglądów albo nie mieć z tym nic wspólnego, a znowu jest karany za swoje pochodzenie.
Tak.
No to jest bardzo ciężkie. Nie wiem, czy jest jakiś złoty środek na to, bo chcielibyśmy gdzieś tam odgórnie pokazać jakiś sojusz, prawda, z ludźmi, którzy doznają jakiejś tragedii i niesprawiedliwości, a z drugiej strony chcielibyśmy też traktować świat rozrywki i artyzmu jako odskocznię, prawda, bo jest tyle się dzieje i potrzebujemy tego i co tu zrobić?
Bardzo ciężkie. Totalnie.
Nie wiem, nie ma chyba jakiegoś złotego, nie ma złotego środka, nie?
No właśnie. Mądre głowy muszą po prostu... Tak. Te głowy, które są odpowiedzialne za wysyłanie reprezentanta, muszą po prostu to wszystko jakoś
Dokładnie. Tak. A z trzeciej strony to jeszcze jest show telewizyjne, które też musi na siebie zarabiać, nie?
zarabiać.
I to też nie jest charytatywny bal, na którym możemy się kierować po prostu jakby tak, nie wiem, czysto ideą, tylko na pewno organizatorzy muszą to tak skalkulować, żeby to im się też opłacało. I to jest niestety kolejny taki może trochę smutny wniosek, że jednak pieniądz rządzi światem i
Bardzo, bardzo tak. I to chyba mam nadzieję, że to będzie gdzieś na w ogóle szarym końcu tych rozważań i że decyzja będzie już niedługo podjęta.